Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. Dzisiaj będziemy wspólnie budować komputer gamingowy z podzespołów tutaj zgromadzonych. No, brakuje jeszcze obudowy, w sensie przed kamerą, bo się nie zmieściła, ale oczywiście ją też Wam pokażę. Komputer oparty na procesorze Intel, na płycie ASRocka z chipsetem Z pięćset dziewięćdziesiąt i karcie graficznej NVidia R T X trzydzieści sześćdziesiąt. Na ten warsztatowy odcinek serdecznie Was zapraszam. Sporo tego, jak widzicie, nie mieszczę się tutaj, ale opowiem Wam pokrótce, co się znajdzie w tym gamingowym komputerze, w środku, w jego wnętrzu. Zacznijmy od procesora Intel i dziewięć jedenaście tysięcy dziewięćset K. Mocny, potężny procesor z bardzo dobrą wydajnością jednowątkową, który w tym zestawie akurat nie będzie podkręcany, będzie pracował na ustawieniach fabrycznych, ale nawet ustawienia fabryczne gwarantują mu bardzo dobrą wydajność w grach. Procesor zamontujemy na płycie głównej ASRock Z pięćset dziewięćdziesiąt Velocita. Bardzo fajna płyta główna, nie jakoś bardzo droga, ale z bardzo dobrą i bardzo dobrze chłodzoną sekcją zasilania i paroma futurami. Pamięć Patriot Viper Steel dwa razy szesnaście gigabajtów o prędkości trzy tysiące sześćset megaherców. Procesor schłodzimy trzysta sześćdziesięciomilimetrowym chłodzeniem od firmy Cooler Master Master Liquid M L trzysta sześćdziesiąt Ilusion. Jedno z nowszych chłodzeń, które możecie kupić, e, w tym momencie na rynku, e, od firmy Cooler Master. Chłodzenie, które zapewni spokojnie dobre temperatury w przypadku jedenaście tysięcy dziewięćset K. Dysk S S D na system, na gry jednoterabajtowy Team Group Caldera Z czterysta czterdzieści, oczywiście P C I E cztery zero Gen cztery. Lubię te dyski, bo naprawdę są bardzo szybkie. Wiecie, że zasilacz to jest jeden z najważniejszych podzespołów komputera. Dlatego też w tym komputerze znajdzie się Cooler Master V siedemset pięćdziesiąt w wersji drugiej, zasilacz o certyfikacie osiemdziesiąt Gold Plus w białym wydaniu. Co prawda mamy lato, ale czasami marzymy o zimie, bo te temperatury są momentami zbyt wysokie, więc dzisiaj w kolorze białym ten zasilacz już w komplecie ma białe okablowanie, co będzie bardzo ładnie kontrastowało z wyglądem samej płyty głównej i kolorem obudowy. Ale żeby tego było mało, to jeszcze naszą kartę graficzną, o której za chwilę kilka słów, zamontujemy w pionie. Specjalna przystawka do obudowy, w której będziemy montowali ten komputer, o obudowie też za chwileczkę parę słów, e, która umożliwi nam pionowy montaż karty graficznej. Wiele osób to lubi, wielu osobom się to podoba. Wiele razy mnie prosicie o to, jak zamontować, za jaką pomo-, za czego pomocą zamontować, czym zamontować kartę w pionie. Proszę bardzo, dzisiaj montujemy kartę w pionie. I karta graficzna NVIDIA R T X trzydzieści sześćdziesiąt w wydaniu firmy K F A dwa, wersja E X, dwunastogigabajtowa karta dla graczy. I obudowa Cooler Master H pięćset A R G B Młodszy brat popularnej H pięćset P, obudowy, którą bardzo lubiłem stosować. Ta jest minimalnie mniejsza, a na przodzie też dwie dwusetki, czyli dwa wentylatory dwustu milimetrowe i cały przód fabrycznie z meshem, natomiast w komplecie dostajemy jeszcze, jakbyśmy chcieli na przykład zmienić, możemy zdjąć ten mesh i założyć plastikową, pleksową osłonę przezroczystą i wtedy te wentylatory pobierają powietrze tylko z wlotów po lewej i po prawej stronie front panela. Dobrze, wprowadzenie już było, także zapraszam Was serdecznie na wspólny montaż tego gamingowego komputera na Intelu jedenaście tysięcy dziewięćset K i płycie ASRock Z pięćset dziewięćdziesiąt Velocita.
I dobrnęliśmy do zakończenia budowy tego gamingowego komputera. Powiem Wam tak, specjalnie wybrałem jedenaście tysięcy dziewięćset K i fajną płytę Z pięćset dziewięćdziesiąt, którą jest ASRock Velocita, dlatego że często mnie pytacie, co wybrać, mocniejszy procesor czy mocniejszą grafikę. Przeważnie, tak jak w tym przypadku, powinniśmy wybrać mocniejszą platformę, czyli dobra płyta, dobry, mocny procesor jedenaście tysięcy dziewięćset K na tym przykładzie, dobry zasilacz, bo pamiętajcie, że wiele zależy od dobrego zasilacza. Na tym na pewno nie ma co oszczędzać. I kartę R T X, powiedzmy sobie szczerze, no może to zabrzmi dziwnie, ale z nis-, niskobudżetową. Wiem, te R T X-y nie są tanie, ale to najtańszy z R T X-ów, z nowych R T X-ów, który można nabyć w tym momencie. E, karty zawsze można zmienić, sprzedać, wymienić, założyć nową, kilka sekund pracy tak naprawdę, odkręcić śrubkę, wyjąć, założyć nową i na, tak naprawdę tyle. A zmiana platformy to jest już dużo więcej zachodu i nie każdy umie to zrobić sam. Zatem bazowa platforma powinna być w miarę mocna, żeby mogła obsłużyć zmieniające się w naszym komputerze, zmieniane przez nas w naszym komputerze karty graficzne. Ode mnie to tyle, moi drodzy. Koszyk oczywiście do wszystkich podzespołów, e, które użyłem do budowy tego komputera, znajdziecie pod filmem w opisie w sklepie morele kropka net. Zachęcam do klikania, sprawdzania sobie cen i ewentualnie, jeżeli Wam się zestaw podobał, do zakupu. Jak widzieliście, połączenie jedenaście tysięcy dziewięćset K z R T X-em trzydzieści sześćdziesiąt W grach w rozdzielczości Full H D, bo w takiej testowałem ten zestaw, testowałem, może za dużo powiedziane, w kilku grach uruchomiłem go i żeby Wam pokazać, ile F P S-ów jest. Ten procesor się nudzi z tą kartą graficzną. Nigdy nie osiągnął stu procent obciążenia podczas jakiejkolwiek gry, nawet Cyberpunka. Więc on ma jeszcze bardzo duży potencjał do zastosowania w przypadku zmiany tej karty graficznej R T X trzydzieści sześćdziesiąt na mocniejszy, wydajniejszy model. Tej mocy z jedenaście tysięcy dziewięćset K w grach nam nie zabraknie. Płyta Z pięćset dziewięćdziesiąt ASRock Velocita, świetna sekcja zasilania, chłodzona aktywnie. Sekcja ma swój mały wentylatorek, który chłodzi nam ją, więc nie mamy się co bać nawet przy mocnym podkręceniu jedenaście tysięcy dziewięćset K o to, że temperatury sekcji będą niebezpieczne i że ta sekcja nam się po prostu przegrzeje. Bardzo mocna i rozbudowana, potrafi przenieść naprawdę duży amperaż. No i pamięci, pamiętajcie, jedenaście tysięcy dziewięćset K, G I R jeden, czyli trzy tysiące sześćset megaherców, żeby to chodziło z kontrolerem pamięci jeden do jeden. Chłodzenie Ilusion trzysta sześćdziesiąt od Cooler Mastera, bardzo fajna blokopompa, praktycznie w całości wykonana z pleksji. Fajny efekt można uzyskać jeszcze bawiąc się dodatkowo tym R G B. Ja już tutaj nie bawiłem się tym, nie zmieniałem efektów, ale te podstawowe przejścia kolorów widzieliście. No i obudowa bardzo sympatyczna w montażu, z dużą ilością miejsca na stronie serwisowej, w której można umieścić naszą kablologię. Dodatkowo ten set do zamontowania karty w pionie. Jest on fajny pod tym względem, że nie przesuwa nam kartę do tafli szkła, przez co ta karta naprawdę nie osiąga wysokich temperatur. Jak widzieliście zresztą też podczas testów, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt stopni z groszami, maksymalna temperatura przy pełnym obciążeniu karty graficznej w grach uważam za bardzo dobrą temperaturę, jak na kartę zamontowaną w pionie, bo wtedy zawsze uzyskują troszeczkę większe temperatury niż jaką montujemy horyzontalnie. Także dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pozdrawiam Was Video Blog Tech. Cześć!